Co to będzie? Okoń czy szczupaczek? Okoń, ładny garbus. Dzień doberek, drugi wypad roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego i znowu z kolegami Piotr.
Siema.
I drugi Piotr. Stara Gwardia rusza w bój. Tym razem lecimy na rzekę, oczywiście Krznę, tylko troszeczkę w inne miejsce, nie nasz miejski odcinek, tylko troszeczkę w górę rzeki. Cel okonki, boczne drogi, paprochy. Zobaczymy. Podobno gryzą, a zobaczymy już, przekonamy się na miejscu, na własnej skórze. Zapraszam do subskrypcji na fanpage i życzę powodzenia. Heja. Coś siedzi, a to będzie pewnie szczupak. Nie, coś za bok. <laughs> Nie, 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 nie.
Ale nie wiem, czy nie szczupak.
To jest krąpik za bok. <laughs> Za samą płetwę. <laughs> Ale jaja. Taki krąpik. Za samiutką płetwę. <laughs> Zmykaj. A, a, a. Siedzi. <coughs> Chyba ciut większy. Oho, ho, ho. Dobry tańczarz. Ale ciutko zapięty. Basek. Siedzi jakiś garbus kolejny. Taki nieduży. Zmykaj. U. Znowu kapota, czy większy?
O, o. Wyciągnę cię. O, jest. O. Tego zmierzymy. No ten ma. Ten ma dwadzieścia cztery centymetry. Taki fajny garbusek. Ja. Z jednego miejsca trzy. I poszedł. Ziele się jakieś ciągnie. Aj, ty Holender. Ładnie pociągnęło. Uważaj. Widziałeś, jak grzmotnął?
Nie, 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 patrzyłem, czy nie.
Kurde.
Tam jak się spłowił.
No w paproch jest. Złapało jeszcze coś. No fajnie ze środka tam ćwiknął. Taki rasowy stuk był.
Ale kurde trzepnął. No nie wiem. Ty, no kurna. Ściągnął trochę paprocha.
Słabo żerują za samogon gdzieś.
Tak, słabo. Ale no fajnie trzepnął teraz. Bo czułem takie pyknięcie, kurde. Porządniejsze. Zobaczymy jeszcze raz powoli. Teraz wolniej będę ściągał. Ajajajajajajaj. Jeszcze dużo ziela jest, wiesz?
Mhm.
Się czepi zielo, ziela i koniec. I on nawet nie podejdzie do tego. Chociaż jak tak naprawdę mocno, mocno żerują, to często miałem takie, że duże okonie mi się wpinały normalnie razem z zielem na haczyku. Jeszcze były. Spod tego drzewa dużo miałeś zawsze?
Oho.
Spod tego drzewa miałeś dużo zawsze ryb?
Nie, dziesięć metrów.
No ja zawsze dużo miałem, tutaj osiadałem. I tutaj wypuszczałem i ono tak środkiem szło w miarę. Zawsze dużo ich chodziło stąd. I to jeszcze nie to.
Wiesz, trzeba dzień trafić, one może i biorą, ale...
Wiesz, on może rano brał, tak?
Dokładnie.
To ja Piotrek trafił, mówi, że miał tyle brań. Aczkolwiek nie do końca wierzę, że on miał to wszystko brania kurna okonia, bo tam ja też stałem, białory pobijało się i to na wędce czuć tak czasami.
Białory. E.
Sam często daje się oszukać. Myślę, że to branie, a to jednak nie branie było. Się złożył wędkę? Porwał pewnie.
A on po kamieniu spadnie i to tak jest czasami ucieknie.
Też tak czasami.
Piotr już zakończył łowienie.
Tak. Jadę do domu.
A czemu? Pokaż no, jak to połamałeś wędkę. Tak, co tam ci wzięło?
Leszcz.
Leszczyk za...
Leszcz, pociągnąłem pod brzeg.
Normalnie zapięty?
Tak, normalnie za sobą.
No i połamał mu niestety spinning.
Wziąłem pionową wędkę do góry, chciałem go podebrać, szarpnął w tym momencie.
I po ptakach.
Ale gdzieś prawdopodobnie była osłabiona wędka, bo nie powinna tak strzelić.
Może gdzieś stuknięta była wcześniej.
Całkiem możliwe. No nic, jedna ryba była, ale nie warto tego. Już hol był dobry.
Siedzi ładny garbus. Naprawdę ładny. Wyjdzie czy szczupak?
Szczupak.
A, szczupaczek. Ale jest szczupaczek. Ale nie obetnie.
Myślałem też, że leżą, tak odszedł jak
No, o, o, pod brzeg. Maluszek. U, u, u. Co? Maluszek, maluszek. Zapięty tak, że się nie odepnie. Uspokój się. Co? <laughs> Taki maluch. O, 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 o. <laughs> Poszedł. <laughs> Co? Ale tutaj właśnie lubią stać ten brzeg. Nie.
O, co to będzie? Okoń czy szczupaczek? Okoń, ładny garbus. O, ładny, bardzo ładny. Ale grubas. Bardzo ładny grubas. Gdzie ta żyłka? O. Znowu banjo. A tego to już zmierzymy, co? O. Jaki fajny.
dwadzieścia siedem, sześć,
dwadzieścia siedem sześć. Gdzie jest ta moja miarka? No jest, to jest, na samym dnie. Jest. A. A. Zobaczmy, ile ma.
dwadzieścia pięć, siedem.
dwadzieścia siedem. Dobrze trafiłeś. dwadzieścia siedem centymetrów. Taki ładny garbus. Fajny.
Ładnie, no, grubasek.
Dobra, tam podejdę, go puszczę. Żeby nie wystraszył mi. Kurde, tu się zapadasz. Zmykaj. A, poszedł pięknie. No dobra, koniec na dzisiaj. Jakieś tam rybki były. Troszeczkę było zwiedzania, bo byliśmy dzisiaj i na Burzyskach. No i zakończyliśmy na rzece Krznie. Jak tam, Piotr, u ciebie?
Kilogramowy leszcz na boczny trok, ale połamał mi wędkę. <laughs> Także dobrze, nie będę go wspominał.
<laughs> Czyli szkody.
Szkoda.
Piotr?
U mnie też same szkody, z dwadzieścia paprochów zostało we wodzie, trzy branka, jeden okonek.
Jeden jakiś większy mówiłeś był.
Wszystko. Jeden większy tylko, no ale cóż, nie wyjęty i nie ma czym się chwalić.
Wcale tutaj na Krzynę trzeba będzie na spławik wpaść.
Koniecznie, koniecznie jest potencjał.
Jest potencjał. U mnie, tak jak widzieliście, szczupaczek zapięty, malutki, ale także nie obciął tego paproszka. Jeden okonek. Ile on miał smer? dwadzieścia siedem?
dwadzieścia siedem, no.
dwadzieścia siedem, parę mniejszych, jeden tam dwadzieścia cztery, czyli jeszcze, jeszcze szału nie ma, ale przypuszczam, że jeszcze trochę i rzeka będzie dawała fajne rybki. Dobra, tyle z dzisiaj. Zapraszam oczywiście do subskrypcji. Siema.